W naszym towarzystwie wędkarskim w Gołyminie mamy rozpoczęcie sezonu, zawody wędkarskie i sprzątanie terenu. Towarzystwo już się schodzi. Niestety zaczął padać trochę deszcz, ale damy radę. Otwarcie sezonu wędkarskiego u nas, a pogoda jakiej nigdy nie było, deszcz pada.
Nie no, wreszcie ustalmy z tym leszczem, jak to jest.
No łapiemy tylko wymiarowego.
A ja będę słabe biorę, no to...
Tylko wymiarowy i już.
No i tylko jeżeli much nowych na zawody.
No już dawno po czasie jest.
Wesołowski masz dychę, gdzieś się schował, dawaj tu. Kurwa, dopiero się przyjął, już chciał oszukać. To ustalmy wreszcie.
No łapiemy wymiarowego. No już
Chiński R. I szykuje się Wernicki.
Osiem.
Siedzisz przy wyspie.
Szesnastka, tak?
No tu przy wyspie.
Czternastka. Dwadzieścia trzy.
Losowanie stanowisk. Zawody się jeszcze nie zaczęły, deszcz pada równo, nie wiadomo, czy w ogóle się odbędą.
Będzie padać cały czas. Nie ma szans, żeby się tu przyjaśniło.
Ruszyły w ciężkich warunkach pogodowych, a to są nagrody i puchary. Piękne branie, ciężkie warunki pogodowe. Tym większa chwała będzie dla zwycięzców. Kolega akurat zahaczył, jeszcze nie widać co. Walczy dzielnie z rybą. Pięknie spławik chodzi. Zawody przebiegają w ciężkich warunkach, ale tym bardziej będzie chwała dla zwycięzców. Ja właśnie zrezygnowałem, musiałem się ogrzać. Następny zawodnik numer dziewięć, stanowisko. Stanowisko numer osiem. Jak Andrzej ci leci?
No nie głupio.
No, gara, fajnie. Ciężkie warunki pogodowe, ale za to nagroda będzie za to cenniejsza.
Nawet się odpiął coś.
Następne stanowisko dwadzieścia trzy. Kolega mierzy.
Dwadzieścia trzy.
Następne stanowiska. Zawody trwają od dziewiątej do trzynastej. Następny amator Bata. Bat w akcji. No tak się łączy bata z dolnikiem właśnie. O, teraz to widać. jedenaste kolega złapał karpia. Zaraz się zrobi pomiar, ale chyba jest niewymiarowy, tu takie biorą. No ale najważniejsze, że biorą, bo to taką brzydką pogodę jeszcze jakby nic nie brało, to... O, o. Ale ładnie wygląda, ładnie.
No chyba marnie.
No długi jest właśnie. Ol. I zaraz będzie mierzenie. Nareszcie przestało padać, zawody trwają nadal do godziny trzynastej. W stanowisku dwadzieścia dwa jest branie.
To jest?
Oho.
Józef, kurwysyn. Dobrze, że ta kamera nie ma głosu.
Stanowisko dwadzieścia cztery po drugiej stronie jeziora. Kolega tu łapie nawet. Sporo złapał, zobaczymy jak to będzie pod koniec. Marek w akcji ciągnie piękną sztukę. Podbiera właśnie. Proszę bardzo. Tak się łapie ryby.
Rysie, Rysie. Tak chyba.
No zaraz będzie mierzenie, zobaczymy. I chyba pójdzie do wora.
Chyba tak.
I się złoży na wynik.
trzydzieści cztery.
No pięknie. Na szczęście przestało padać, jeszcze dwadzieścia minut trwania zawodów. Ale wszyscy są zmarznięci i zmoczeni. O, to są rolki, które się obracają do dolnika bata. Tu są drugie, o. Tak to wygląda. A to jest efekt naszego sprzątania terenu. Tak się robi parę razy do roku. Zawodów przygotowuje poczęstunek. Za chwilę kończą się same zawody.
Miało nie być.
O, to jest odgwizdany koniec zawodów.
Koniec zawodów!
Sponsor odgwizdał koniec zawodów.
Tak, a to...
No i pierwsze ważenie się odbywa.
No. Ile jest ryb? To muszę ten wziąć.
Drugie ważenie.
Tylko trzeba odliczyć kilogram za, za, za wiadro.
Ważenie ryb.
Ściga pęk.
<laughs> Stanowisko numer siedem. O. Hurtowa.
Hmm. Czekaj, bo to trzeba ręką tu wybrać, bo to inaczej to...
Uuu.
Tam już wszystkie ryby do wody poszły, nie? Zaraz będziemy je liczyć przy wrzucaniu.
Ja się zważę.
Patent to narzekał.
Cały czas płak.
Powrotem do wody po zawodach wędrują. Poszły. No. <laughs> Wszystko wędruje do wody, na te wielkie sztuki. O, poszło pięknie. Jeszcze większy będzie.
Dwie,
pięć, szesnaście.
trzy, cztery.
Stanowisko dwudzieste trzecie. Rysiek w akcji. No nawalił, nawalił, no. Zaraz się zważy, ile tego jest.
Od, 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 odciska cztery, cztery deko mniej mam.
Ciężko wyjąć w ogóle. A. Rysiek liczy sztuki.
Osiem, dziewięć, dziesięć, jeden.
sto dwadzieścia cztery.
Kilo sześćdziesiąt.
A, tylko buty. Ale już wyschłem, bo... Nie. To będzie dwunasty. O. To będzie trzynasty. Pada. Gratulujemy.
Znowu kurwa na osiedle idzie, no.
Gratulujemy.
Gratuluję, Rysiu. Zwycięzcy dzisiejszych zawodów były ciężkie warunki, więc chwała bohaterom.